Witam Was, moi kochani, w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będziemy zajmować się modyfikacją, a dokładnie będziemy montować czujniki parkowania do przedniego zderzaka. Ostatnio, jak widzieliście, zajmowałem się klimatyzacją, więc musiałem zdjąć zderzaczek. Dlatego też przy okazji, jak już to zrobiłem, postanowiłem, że zrobię parę otworków i zamontuję sobie czujniki parkowania z przodu. Wiązkę miałem już gotową, w zasadzie to wiązki do Parktronika leżą długo, więc w najbliższym czasie będziemy finalizować tę kwestię, a dokładnie w tym filmie pokażę Wam, jak można samemu zamontować czujniki i co będzie Wam potrzebne. Dobra, lecimy z tematem. Dobra, zderzak mam rozebrany i cóż, miejsce montażu tutaj nie są aż tak określone, tak jak przy tylnym zderzaku świece, ale generalnie jest na to specjalne miejsce, więc powinniście dać sobie tym radę, ja również. Dwa czujniki mieszczą się w tym naszym grillu i to są te miejsca na te przeznaczone, także gdzieś po środku trzeba wymierzyć i wywiercić otwory. No a tutaj na zderzaku, jak pamiętacie, wrzucę ten filmik, w tylnym były miejsca określone, dokładnie w którym mają być. Tutaj, że jest tylko zaznaczone, nie wiem czy będzie widać takie kółeczko, że to musi być tu, w tym miejscu. Generalnie czujnik powinien się znaleźć tutaj gdzieś plus minus na tej wysokości. I tak samo symetrycznie z drugiej strony. Także teraz będziemy wiercić, a później będziemy kleić nasze czujniki. Zacznijmy może tutaj z tego, bo jest prościej. Otworki już sobie zrobiłem. Tak to wyszło. Nawet nieźle, o wiele lepiej niż z tyłu, bo jednak co wiertło do specjalnie dedykowane do czujników czy do plastiku z drobniejszym zębem jednak jest lepsze, lepiej to robi, nie robi takich wyrw. Taki od wiertełko. Dosztukuję tu czujniki i zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Ale najpierw muszę pomyśleć, jak czujnik ma być umieszczony, bo te, które są w panelu, są inne. Tutaj mają wyprowadzenie tak, żeby można było podłączyć kostkę, wypiąć kostkę Nie zdejmując samej trapy, czyli z tej strony. One będą plus minus w tym otworze. Muszę się zastanowić, tak, jak to zrobić, bo zatrzask jest z tej strony. Pewnie jakoś tak one będą. Więc i tą, to miejsce, które się osadza czujnik, też muszę prawidłowo osadzić w naszym tym plastiku, żeby one były tak o. Zaraz spróbuję. Na szczęście jest tam jak zamocować prowizorycznie i wszystko dopasować sobie. Tutaj to się włoży, będzie się trzymało i zaraz Wam powiem, co i jak mi wyszło. Już mam przyspawane mocowania, jedno i drugie. Tutaj akurat było prościej, bo był dostęp i tak dalej. Bardzo prosto się robi, bez żadnego problemu. Wiercimy, wkładamy czujnik do mocowania. Czujnik nam przeskakuje, pozycjonuje tym samym miejsce mocowania i później bierzemy to, przyspawujemy i sprawa jest zamknięta. Dobra, tu czujniczek zamontowany. Biorę drugi czujniczek też. No bo czujniczki przychodzą z gumkami, także już gumek nie potrzeba. I tak samo wkładamy. I cyk, zapinamy. Ucha, ucha, ha, ucha, ha. Oglądamy, jak to wygląda z tej strony. Pewnie z, z dziesięciu metrów nie będzie widać, ale zobaczymy, jak z bliska to wygląda. I tak to wygląda z bliska. Ja uważam, że prawie fabryka. Przechodzimy do cięższej sprawy, bo tutaj jednak będzie trochę więcej roboty. Muszę namierzyć miejsce bardzo ładnie. Zaraz coś położę, żeby nie rysować tego zderzaka. Odmierzę, jak wywiercę, to wam pokażę. Dobra, tak to wygląda. Bardzo ładne otworki wyszły. Mają tutaj trochę rancik, ale o, na razie nie będę ruszał. Założę najpierw, a później ewentualnie już go na po miejscu przytnę. Tak to wygląda z tej strony. Odwracamy, będziemy pozycjonować zaraz nasze czujniczki. No i tak to wygląda. Pasowałem tu jeden, tu drugi już. Zaraz wam pokażę, jak to z przodu wygląda. Hop. Z przodu wygląda to tak.
I jest tak. Nie wiem, trochę tak mi się wydaje, że trochę wychodzą, ale nie wiem. W wszelkim bądź razie będzie o tak, w taki sposób. Zaraz je zamocuję i będziemy prowadzić naszą instalację. Wiązkę mamy położoną. Tutaj kawałek jakiś za długo jest, no ale niech będzie, nie zaszkodzi. Dobra, tu podpięte już. Całą ją przełożyłem tutaj do fabrycznego. Tutaj, żeby to było wszystko w jednym miejscu. Tak to wygląda. Proszę Państwa, możemy zakładać nasz zderzak. Mamy czujniczki zamontowane. Tak to wyglądają one. Tu i tu, i tu, i tu. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że widać. Wiązka jest też położona. Wiązkę tutaj przyciągnąłem. To jest następna część układanki. To musi nam zawędrować do środka. Więc w następnym filmie, mam nadzieję, że w następnym albo niedługo, będziemy ciągnąć instalację centralną. Bo chcę wam przypomnieć, że tutaj jeszcze mamy całą płytę montażową razem z naszym sterownikiem, który powinien się znaleźć tam z tyłu, z prawej strony. I od niego powinny dwa kabelki powędrować tu. Jeden na czujniki z przodu, drugi do przycisku kan i zasilanie. No a tylna wiązka z czujnikami już jest zamontowana, więc jak przeciągniemy tą centralną, będziemy mogli zakodować nasz parktronik. Czujniki z przodu mamy zamontowane, wiązka położona. Jesteśmy gotowi kroczyć dalej. Także niedługo już, tak jak wspomniałem przed chwilą, będą nowe filmy. Będą filmy związane z tym. Jeszcze parę modernizacji nas czeka, bo się rozkręciłem, więc będzie działać do upadłego. Wam już dziękuję. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć!